Pragnę Państwa w imieniu własnym oraz burmistrza Ole- Oleśnicy Jana Brąsia zaprosić na dwunaste Dni Europy w Oleśnicy. W tym roku pod hasłem Przenikanie sztuk. Hasło wymowne, ale bardzo głębokie. Będziemy mieli okazję oglądać koncerty, spektakle teatralne, plenerowe tutaj w Miejskim Ośrodku Kultury oraz wystawy. Wystawy już jedno możecie Państwo oglądać w plenerze w Oleśni- na Oleśnickim Rynku. Natomiast zapraszam gorąco do obejrzenia dwóch wystaw bardzo interesujących. Jedna już w najbliższy piątek o osiemnastej otwierana będzie tutaj w Galerii Mokisu na pierwszym piętrze. Natomiast drugą otwieramy w sobotę o godzinie siedemnastej w Bramie Wrocławskiej. Wystawa, którą zaprezentujemy w Mokisie, to wystawa Ormianina Gaika Parsamiana. Tutaj w tle macie Państwo okazję poznać te piękne ogrody. Wystawa pod hasłem Ogrody Europy. Myślę, że warto przyjść i posłuchać już w południe, w najbliższy piątek. Jest spotkanie z artystą, przedstawi nam, jak tworzy tę pracę oraz zapozna nas z krajem, z którego pochodzi. Armenia, myślę, że nie dla wszystkich jest krajem znanym, także zapraszam gorąco już w południe, natomiast po południu na uroczyste otwarcie. Przyznam tylko, że będzie można również skosztować wina z, przywiezionego przez artystę z Armenii. Na rynku również przez trzy dni wiele imprez, ponieważ już po raz szósty będzie organizowany jarmark wina i miodu. W sobotę również jubileuszowy bieg, już po raz dwudziesty piąty o memoriał Bogusława Psujka. Głównym organizatorem jest Klub Oleśniczanka, ale serdecznie wszystkich zapraszam do kibicowania, uczestniczenia w tej imprezie. W wieczornych dniach, piątek, sobota i niedziela, pełne również atrakcji. W piątek teatr uliczny na rynku, w sobotę na Placu Zwycięstwa oraz teatr ze Słowacji. Wspaniały, myślę, że warto przyjść, ponieważ można degustować, spróbować wtedy zupy czeskiej, którą artyści ugotują dla Państwa. Natomiast kończymy te trzy dni w Bazylice Mniejszej w Oleśnicy wspaniałym koncertem organowym w wykonaniu Chorwata oraz słowo wiążące do tego polskiego aktora Cezarego Żaka. Myślę, że każdy, jeśli tylko zechce, od najmłodszego do najstarszego mieszkańca coś dla siebie znajdzie.